Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym filmie z prezentacją i połączony z testami kolejny komputer dla widza. Tym razem ta jednostka też nie bez przyczyny trafiła na tapetę, ponieważ jest to zestaw taki uniwersalny również do pogrania, ale przede wszystkim w bardzo dobrym budżecie, bo kwota na samą jednostkę to około 2000-2200 zł, jaki na taki zestaw musicie wydać. Natomiast klient zapłacił więcej, bo częścią tego zestawu jest też zestaw myszka, klawiatura od Logitecha i monitor Philipsa, czyli komplet. Zacznijmy omówienie całości jednak od samej jednostki, zanim przejdziemy do testów. Postaram się to w miarę skrócić. Po pierwsze, komputer będzie przeznaczony dla syna klienta, wiek, jak dobrze pamiętam, około 8 lat. Cała sama obudowa, bo być może Was ciekawi, że nie ma tu żadnego czarnego wykończenia. Słuchajcie, to jest bardzo solidna konstrukcja Cooler Mastera, dokładnie Elite 342. Obudowa przede wszystkim ma bardzo solidne blachy, tu się nic nie gnie, natomiast ma też swoje wady i taką wadą jest brak miejsca na instalację napędów 2,5 calowych, dlatego ponieważ jest tutaj dysk SSD, jest to Toshiba TR200 o pojemności aż 480 GB, musieliśmy zastosować taką specjalną przejściówkę od Sharkoona, żeby ten dysk normalnie zainstalować. Co do płyty głównej, na której całość jest zainstalowana, być może już niektórzy tą konstrukcję ASRocka poznają, ponieważ jest to płyta A320M DVS i na tej płycie został zainstalowany procesor, no oczywiście Ryzen, no bo mamy ten chipset A320, natomiast jest to model pierwszej generacji, ale myślę, że całkiem przyzwoity wydajnościowo Ryzen 3 1200. W tym budżecie cenowym mogliśmy pozwolić sobie również na osobną kartę graficzną, stąd Ryzen właśnie 1200, a nie na przykład 3400G. I jest to konstrukcja Radeona RX 560 Aero w wersji ITX-owej od MSI. Co więcej, jak chodzi o chłodzenie samego procesora, nie pozostawiliśmy tutaj chłodzenia, jak widzicie, boksowego, a mamy niereferencyjne chłodzenie, jest to Spartan 3, ale w wersji nie Pro ALT. Co do zasilacza, tutaj nie ma zmiłuj, to musi być konstrukcja, która bez problemu sobie z takim zestawem poradzi, solidna i nie pozwoli temu komputerowi za chwilę się zepsuć. Jest to Vero L2 o mocy 550 W. Pamięć RAM to jest dokładnie 8 GB w dwóch kościach po 4, taktowanie 2666, HyperX Fury DDR4 oczywiście, co widać tutaj, myślę, że chyba dość dobrze. Nie mamy również systemu operacyjnego, tutaj mamy wgraną tylko tą naszą wersję testową. Czy o czymś zapomniałem? Wygląda na to, że nie. W razie czego to linki do pełnej specyfikacji technicznej macie w opisie tego filmu.
A my przejdźmy do tego, co najciekawsze, czyli do testów w grach.
W międzyczasie tam pewnie widzieliście ustawienia graficzne zmieniłem, ale niewiele to dało. Niestety genialnie zapomniałem włączyć mikrofonu. Lecimy z następną grą. I kolejna gra, czyli Counter-Strike Global Offensive. Aj, nie mogę być anty. Dobra. To sobie wyłączymy i zanim damy się pozabijać, oczywiście rzut okiem na ustawienia. A, rozdzielczości nie zmieniłem, ale jaja. Chyba muszę wyjść z gry, żeby rozdzielczość teraz zmienić, albo mi się wydaje. Bo rozdzielczość została natywna monitora, czyli 2K, detale średnie. No dobra, to tak chwilę pogramy i zobaczymy, co tu się będzie działo. A czemu tak? Czemu nie mogę tego wybrać? Co to jakaś rozgrzewka jest, czy co? No ja już zginąłem. Dobra, poczekamy tą jedną rundę. No jak widzicie, w tej chwili jest ponad 100 klatek, około 100. Matko jedyna, jak jestem ślepy. <laughs> Trzech na jednego. To co? AWP? Tylko że ja nie potrafię kompletnie AWP-ą grać. Zresztą ja w ogóle w Counter-Strike'a nie potrafię grać. No i znowu z dwóch stron, czy to jest pech, czy mi się tylko wydaje. Dobra, to weźmiemy prawilne AK. Wychodzimy tutaj sobie z długiej. Dobra, ten go załatwił. O, proszę, kogo zabiłem. Oj, plecy, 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 plecy. Aj, no i co, trafiałem w niego, w sensie strzelałem. No tej, się nawet dobrze nie odrodził. Ale czemu nie mogę zmienić rozdzielczości na prawilne 2K? No, tego nie wiem to. Czy pełny ekran? O, teraz będę mógł zmienić. Dobra. Bo było coś tam w oknie. No, i teraz to ja rozumiem. Już mamy prawilne Full HD. Momencik, bo się coś tam przywiesiło.
Koniec gry? No to musimy poczekać na następną rundę. Ale teraz już mamy za to prawilne ustawienia Full HD. No, więc jest ok. No to czekamy dalej. Czekamy na kolejne wczytanie, żebyście coś widzieli z tych FPS-ów. No i widzimy teraz już takie prawilne FPS-y. Dobra. 130 na liczniku. O, bota dorwałem, no proszę. Kurczaka jednego. Kurczak drugi. No proszę. Nie ma żadnych terrorystów? O, będzie terrorysta. No i mnie dorwał. To jest, ja jestem dopiero ślepiec. Dobra. Co, no już z tunelu. Trzeba uciekać się ewakuować. O, tej, to jest jakaś masakra. Ale mam cały czas drugie miejsce, jakby nie patrzeć. No się zatrzymałem na supie, masakra. No, 160, a zabili go. Zabili go. Tutaj nasz. Trochę ponad 100. Mój movement jest jaki jest. Proszę się nie czepiać. Tam wygląda, że jest ok na respie. O, ktoś strzela. A, to do mnie strzelają. Ale on chyba też od razu padł. No dalej, niech coś się dzieje. Ha, dorwałem go. Spadłem trochę na dalszą pozycję, ale to nic, nic nie szkodzi. Tu wygląda ok, tu wygląda ok. Jak widzicie, gra się bez problemu da. Gra jest cały czas płynna. To o co chodzi tam? Dobra, idziemy tutaj w stronę długiej. Ale gościa przycina, widzicie, takie miał lagi. Chociaż to może być akurat teraz moja wina, bo jeszcze w tle pobieram jedną grę do testów. Nie ma nikogo, znam życie, to mi zaraz coś na plecy wejdzie i tyle sobie pograłem w CS-a. Dobra, tu nie ma nikogo. Idziemy długą. Tam kampi nasz łepek. No patrz, ściągnął go przede mną. A wyglądało prawie jak ja bym go zabił. Nie no, masakra jakaś.
O, dorwałem go. Jeszcze żyje. O, plecy. Dobra. Ochronili mi dupsko. Na razie nie przeładowujemy. Że zaraz będzie trzeba się brać za jedną grę. No znowu skaczę w tym kącie i mnie dorywają. Aj. Chciałem z bonusowej coś postrzelać. Nie wyszło. Ha, dwóch dorwałem. Trzeci mnie dorwał. Kogoś tam widzi, że tam strzela? Ło, ale teraz mnie zlagowało. Dobra, trzeba włączać kolejną grę. Następna gra, jaką bierzemy na tapetę, to GTA 5. I tutaj możecie rzucić okiem na ustawienia DirectX 11, język mi się plącze. Rozdzielczość standardowo Full HD, co do pozostałych ustawień, to są to ustawienia, tu sobie szybko przelecimy. No, troszeczkę poszaleliśmy z tymi bardzo wysokimi <laughs> teksturami. Zrobimy sobie wysokie, jakoś odbić też wysokie, cieniowanie powierzchni średnie w zupełności nam wystarczy. Cienie średnie tak samo nam wystarczą, woda niech sobie jest wysoka. Dobra, tak to na razie zostawimy, ale musimy grę uruchomić ponownie. To uruchamiamy grę ponownie i zobaczymy na takich ustawieniach, ile FPS-ów będziemy mieli. Dobra, żeby nie było, jeszcze raz przelecimy sobie szybciutko po ustawieniach DirectX 11, Full HD i ustawienia, tak jak widać, w większości wysokie, niektóre średnie. Nawet tutaj filtrowanko mieliśmy anizotropowe na 16 ustawione. Tak sobie to zostawimy. Co on tutaj chce? Dobra, robimy tak. O, wychodzimy. Wychodzimy na zewnątrz i zobaczmy, ile mamy FPS-ów. A w tej chwili ponad 70. No to jedziemy gdzieś dalej. Pojedziemy w miasto. I jedziemy w mieście, mamy ponad 60 klatek na sekundę. A powiem Wam, że w porównaniu do Xboxa One X nawet ta grafika nadal <laughs> wygląda zdecydowanie lepiej. O, może bryczkę sobie wymienimy tutaj. Miła pani nam z pewnością samochód użyczy na chwilę. Tak, być może się zdziwi, że chcemy tak bezczelnie go pożyczyć, ale weźmie sobie nasz czerwony, a czerwone przecież są szybsze. No i lecimy tutaj dalej. No, około 60 FPS-ów przy takich ustawieniach. Full HD ustawienia wysokie. No, dla GTA 5 kiedyś to była granica nie lada do pobicia. Czy w ogóle do osiągnięcia. A, tu się mi pcha jakimś tam zgredem białym. No patrz, co za gościu.
O, motor. No, jeszcze się przewrócił. Patrzcie to, widzicie tych ludków. No, weź ten motorek. O Jezus Maria, co tu się zadziało? Dobra. I lecimy motorkiem. Polecimy może troszeczkę tutaj bardziej w kierunku północnym, gdzieś tam na wzgórza teraz. Spróbujemy się dostać, tylko tu chyba trzeba to troszeczkę objechać, jak się nie mylę. A, jeszcze nie trafiłem na drogę. Robi nam się wieczór, ale spróbujemy się tu jeszcze dostać, chociaż tędy gdzieś, na jakiekolwiek wzgórze. A nawet ten komarek sobie całkiem dobrze radzi. Ło! Może to nawet WSK jest trójka. Dobra. Biega z tym gnatem po mieście. Tak, to zdecydowanie bardziej WSK. Co tu jest? Tu nie wiem, bo to jest podjazd na jakiś garaż. Ten się w ogóle zatrzymał, nie wiadomo po co. Dobra. A zanim się tu wydostaniemy, to jeszcze chwilę, żeby można było gdzieś tam wjechać bardziej na wzgórze, bo tu nie podjadę. Zresztą z tego co widzę, to trawy raczej na najwyższych ustawieniach nie są. No ale dobra, umówmy się, tak? Wjeżdżamy bardziej w graficzne okolice i ten FPS wcale jakoś specjalnie nam nie spada. Ba, nawet rośnie. Trawy, jak widać, są ograniczone, stąd i karta graficzna jakoś mocno nie dostaje po tyłku. I wciąż gramy Full HD na wysokich ustawieniach w GTA. I wciąż mamy ponad 60 FPS-ów. Wow. No nieźle. To co? Następna gra. Kolejna gierka Apex Legends. Zdecydowanie najlepszy Battle Royale ostatnich lat. O ile nie najlepszy Battle Royale ever. Lecimy sobie z pancerzem ewoluującym teraz mamy się. No, już wypadłem trochę z tych eventów, bo ostatnio ich całkiem sporo. Weźmiemy sobie może Caustica. Ok. I zaraz rzucimy okiem, jak tylko będziemy gdzieś tam na transportowcu. Ja jestem dowódcą skoku, więc mi raczej chyba wcześniej nie wyskoczą, jakie są ustawienia szczegółowości grafiki. Dobra, lecimy. No to zobaczcie, Full HD. V-Sync oczywiście wyłączony, a ustawienia raczej niskie z filtrowaniem anizotropowym razy 8. Tutaj, ok, może być, to możemy lecieć. No ok, przy wylatywaniu z transportowca, no te animacje widać, że przycinają, to jest 20 kilka klatek na sekundę. Ja myślę, że niżej będzie lepiej. Z tej prostej przyczyny, że po prostu i tak, dokładnie. O, Spitfire.
Dobra, leży. Ok, trochę potrzebujemy. O, P2020 wymienimy sobie na alternatora. Ło! Kurde, nic nie słyszę. Musiałem sobie dźwięk trochę zgłośnić, natomiast ilość FPS-ów, no, przy tak dynamicznej grze mogłaby być nieco wyższa. Póki jeszcze żyjemy, no to może spróbujmy coś tutaj zmienić z ustawieniami. Tu sobie zrobimy razy 2. Strumieniowanie tekstur niskie, szczegółowość OK. Modele niskie, tu sobie polecimy na niskie detale. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz, albo w ogóle filtrowanie zrobimy trójliniowe. Ojko. Dobra, i tak sobie to zostawimy. O, coś czuję, że zaraz będzie koniec rundy. O, nieźle. No, dorwie? Aj, kurtka wodna. No, nieźle. Dobra, udało się. No nie, no wierzę, kolejna cała drużyna, cały oddział. Zrobimy jeszcze jedną rundę, bo się nie nagrałem. Ustawienia, jak widać, pozmieniane. Zobaczymy, jak teraz będzie. Już tutaj przy locie widać, że jest lepiej, znacznie lepiej. O, no proszę. Już całkiem dobry zestaw na początek. To sobie weźmiemy, bo może się przydać. O, no proszę. Nie widzę, żeby ktoś tu był. To co on tam próbuje?
O, fioletowy plecaczek. No, otwieraj te drzwi. No, tu już ktoś przeszukał. To zdecydowanie przeszukał to już ktoś. Wow. Aj, coś mi ewidentnie dzisiaj nie idzie. <laughs> To następna gra. I kolejna gra, tak jak widzicie, zresztą to jest Wiedźmin 3 Dziki Gon. Rzucimy szybko okiem tutaj na ustawienia graficzne. Jak tu wygląda sytuacja? VSync wyłączony, rozdzielczość Full HD, a detale na razie zostawiamy sobie na niskie. Sorry, na wysokie, tak? Hairworksy wyłączone, ok. No to zobaczmy, tutaj sobie pokusujemy trochę, czy w ogóle, gdzie my w ogóle tu mamy jechać? Tu mamy gdzieś jechać. No dobra, to jedziemy. O, 30 kilka FPS-ów, około 30 FPS-ów. O, tutaj była jedna ścinka. Pokusujemy sobie troszeczkę szybciej. No, myślę, że grać się da, natomiast biorąc pod uwagę, że my tutaj wciąż gramy na ustawieniach wysokich, to zaryzykujmy zejście do ustawień nieco niższych. Średnie, dobra. Średnie. Oj. No. No co jest? Dobra. Chyba będzie po prostu szybciej myszką. Lecimy sobie detale średnie. Ok.
No i już na ten FPS podskoczył do 40 około. Jakiejś mega różnicy w grafice na pierwszy rzut oka nie widać. Teraz wjedziemy sobie do osady mniejszej, bo mniejszej, ale jednak. Czerwony baron, czy tam nie, czerwony baron tutaj gdzieś tam sobie mieszka. Dobra, nie będziemy tak poginali. W ogóle to sobie zejdziemy, pójdziemy pieszo. A jak widać wciąż mniej więcej tam około 40 FPS-ów w takiej mniejszej osadzie. Przy cały czas rozdzielczości Full HD. No, całkiem nieźle, myślę. Schodząc pewnie z detalami, jeszcze będzie wyżej. To polecimy sobie teraz niskie detale. Ok, cały czas pełny ekran. Czy ja zrobiłem tutaj ten? Niskie, zastosuj. Dobra. W tej chwili zeszliśmy już do detali niskich. I w osadzie mamy 40 FPS-ów. Gdzie tutaj powinienem iść? Źle idę. Tutaj gdzieś. No, na górę, do pomieszczenia. A tutaj w pomieszczeniu wiadomo, że będzie więcej. Zobaczymy, czy jeszcze jakaś gra została do przetestowania. Jak nie, to podsumowanie. No to już wszystkie gry, które na dzisiaj dla Was przygotowałem, więc myślę, że możemy sobie krótko podsumować. Komputer dla klienta złożony w kwocie około, jeszcze raz przypomnę, 2200, w zależności od cen, teraz już dawno nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, jak to wygląda. Moi drodzy, po tym filmie nasuwa się kilka wniosków. Po pierwsze, w cenie około 2200 zł bez problemu jesteśmy w stanie złożyć komputer, w którym pogramy w zasadzie każdą grę, a w niektórej, jak na przykład GTA, nawet na wyższych detalach, cały czas nie schodząc z rozdzielczości Full HD. Również możemy sobie tutaj pokusić się o stwierdzenie, że granie w CS-a, kiedy coś Wam się pobiera w tle, a Wy używacie głośników monitora, to raczej średni pomysł.
A tak poważnie, to generalnie tutaj mieliśmy ponad 100 FPS-ów. W większości gier możemy bez problemu, nie schodząc z rozdzielczości Full HD, mieć te ponad 30 FPS-ów. Często przy takich mieszanych ustawieniach niskie, średnie, średnie, nawet wysokie. Moi drodzy, ode mnie to by było w zasadzie na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Oczywiście pełna specyfikacja tego komputera, linki w opisie tego filmu. Ode mnie na tyle. Cześć, hej!